To pewnie się zastanawiacie. Gdzie jest Tullus? Dlaczego ja sobie siedzę i nie pracuję? Bo mam tego dosyć. Nie dość, że on lata po całym tym świecie, mnie zostawia, muszę mu robić jakieś zbroje za cenę wolności. Chociaż chata, chociaż odremontowana, jakieś jedzonko mam. Ale wracając do tematu. Jest tutaj tragedia. Pojawili się nowi przeciwnicy. Po zdominowaniu przez Tullusa pustynnych bandytów jest nowy przeciwnik, który teraz tu atakuje. I niestety musiałem pójść po psa. Psa, żeby mnie chronił, jak będę kopał. Więc musiałem pójść i zakupić psa. A akurat tutaj w barze siedząc, pijąc, odpoczywając po ciężkim dniu wykuwania następnych zbroi, trafił się taki mały pieseł. Akurat siedzi teraz na dworze. Pilnuje wejścia, żeby nikt mi nie przeszkadzał w pracy. Oczywiście powiedziałem Tullus, słuchaj, jest sprawa, nie wiem co ty tam robisz. Wysłałem mu list, że no jest grubo, jest, jest za grubo i potrzebna jest tu twoja pomoc, bo nie mogę spokojnie wykopywać y, żelaza, bo musiałem aż zatrudnić psa do ochrony. Jak usłyszał, że zatrudniłem psa, już tylko powiedział w liście, że niedługo będzie i musi zobaczyć tego pieseła. Co prawda kosztował trochę, ale tego mu nie mówcie. A tymczasem witamy w kolejnych przygodach Tullusa i jego drużyny. Jak widzicie, skończyliśmy już z biedy, przyszliśmy już na normalny podział. Teraz już zrobimy sobie porządek. Mamy brygadę wypadową i niebawem Tullus powinien się pojawić, a ja lepiej wrócę do pracy. Bo później przyjdzie i powie, o, obijasz się, obijasz się. A nasz piesełek? Taka malutka mordeczka. O, hmm. Jak pilnuje domu i ma nawet swój własny plecaczek, w którym będzie trzymał sobie jedzonko. No już sobie zjadł trochę. Szybko do domku, szybko do domku, piesek, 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 piesek. Aaaa! Piesek! Jaki ładny! Aaaa, piesek. Piesek? Piesek, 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 piesek. Ui! Mamy pieseła nowego, ui!
Kat! E, e, co? Piesełek? No, no tak, tak jak pisałem, potrzebny, bo mi jest pies do ochrony. Piesek, tak, piesek, tak, tak, piesek, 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 piesek. Uspokój się. Okej, dobra. Masz piesek, pochodź sobie. Um, co ty z nim zrobiłeś? Piesek? O, o. E. Jak ja się tu znalazłem? Znaczy... Hał, hał. Hał, hał. Hał. A, dobra. Um, jak ty to zrobiłeś? Czy to jest ważne? Co się dzieje? No jest problem, no pokonałeś tych das bandytów. Pustynnych bandytów całych, no i w sumie... A co tutaj jest? No, trochę przebudowałem. Ćwiczyłem trochę. Miałeś robić lepsze zbroje. Spokojnie, zrobione, obejrzyj sobie. Akurat przydadzą się przy następnym e, liście gończym. Jaki list gończy? Ogólnie po twojej e, walce z pustynnymi bandytami pojawili się nowi bandyci, którzy no, przeszkadzają mi w pracy i przez to musiałem pieska zatrudnić, żeby mnie chronił. Żartujesz sobie? Nie. Dobra. To... Zastanowię się. I takie tam. Ja to... Lepiej załatw tą sprawę, bo nie będzie kolorowo, jeśli oni zaczną nam dalej robić problemy. A nie wiedziałem, że jesteś łysy. Bo ciągle noszę hełm i kapelusz. Zresztą teraz nie noszę, bo mi gorąco. Jest już wieczór. W sumie ranek. No tak. To wracaj do pracy. No dobra, ty rozwiąż tą sprawę, bo chcę czuć się w miarę bezpiecznie. Albo przynajmniej zatrudnij kogoś do ochrony mnie. No dobra. Dobra, no to zobaczmy, co tam nam zrobiłeś za nowy strój. Uuu. Dobra, tu mam jakąś zbrojkę. Uuu, mastera nawet wykraftowałeś. No, widzę, że się jednak nie opindalałeś, chłopie. Zobaczmy, co my tu jeszcze mamy ciekawego. Dobra, teraz ubierzemy. Jeszcze coś tu nam brakuje.
Ho, całkiem wygodna ta zbrojka, nie powiem. No, całkiem jest zacna, ale ona mi przypomina, tak, to jest tych bandytów, udało się dostać ich materiały, więc stwierdziłem, że czas by robić zbroję, bo całkiem są mocne, a przydadzą ci się w tym poskromieniu ich. A poza tym jest jeszcze dla ciebie broń. Broń? Tak. Uuu. Wygląda ciekawie. Uuu. Wątpię, żebyś używał tak dużo kuszy. Zresztą potrzebna ci lepsza broń. No, to teraz będę biegał z dwoma mieczami. No, fajnie. Także tego. Wiesz już, co masz robić. A, jak, a wiesz, gdzie oni są? Znajdują się na mapie, zaznaczyłem ci już. Więc możesz tutaj się udać i ich tam stegesować. <gasps> Wezmę pieska. Nie, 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 nie. Pieska nie weźmiesz, bo piesek jest jeszcze młody. Nie chcesz, żeby piesek zginął. Patrz, jak goni swój ogon. Jaki słodki. No dobra, to niech będzie, będzie ci pilnował. No i o to chodziło. A teraz y, idź tam, ogarniaj sprawy. No dobrze, w takim razie dzisiaj będziemy podróżować i spróbujemy pokonać tych właśnie bandytów pustynnych. Półpustynnych, bandytów pokonaliśmy. Pokonywać tych całych... Pokaż, co tu masz na sprzedaż. Pokaż mi swoje towary. Nic nie masz. Dobra, w takim razie. Skoro mamy iść i pokonać tych nikczemników, powinniśmy trochę opróżnić nasz plecak. Ogólnie rzecz biorąc, byśmy wzięli sobie tak i ten plecak byśmy wzięli. Jest lżejszy, nie będzie nam zabierał żadnych punktów. A weźmiemy sobie tylko to. I jedzonko. Jedzonko by się przydało na tą wyprawę. W porządku, jesteśmy gotowi. To zamknij sobie drzwi tam, żeby ci nikt nie wkradł się. Dobrze. Tak się teraz prezentuje nasz Tullus w nowym wyposażeniu, z nową bronią. I będziemy podróżować teraz. To faktycznie pokonani tu Dust King, a tu już są następni. W takim razie czas rozpocząć łowy. Nawet tutaj po drodze jakaś walka jest. Czyżby to jeden z naszych przeciwników? Nie widać, żeby to byli przeciwnicy nasi. To były... To był ten słynny gang Kus. Kozi gang, prowadzony przez najmroczniejszą z wszystkich kus. Zobaczcie, jaka jest pełna w niej złość i agresja. Ocieka krwią. Sztański pomiot! Raczej ich nie będziemy atakować. Myślę, że nie dalibyśmy im rady.
Przebiegniemy tylko szybko obok. I ruszamy dalej.
Few moments later.
Powoli zbliżamy się do tego miejsca. Tu jeszcze jakaś zniszczona baza jakaś. O, w oddali się rysuje ich baza. Podejdziemy na to wzgórze, żeby lepiej mieć oko na to wszystko. Podejdziemy troszkę na sneak, żeby nie widzieli, że tu jesteśmy. Musimy to jakoś zaplanować. Hmm. Patrzmy, co oni tu mają. Mają rozłożone na zamku, na w sumie murach harpuny. Wieżę z, harpun, z harpunami. To raczej bramę otworzymy. Hmm. Tutaj też mają rozrzucone coś. Ale jakoś nie widzę tu ludzi. Hmm. No to mamy okazję sprawdzić to. Czy coś tu się kryje. Zobaczmy jeszcze mapę. No dużo ich tam nie ma. Ale dużo ludzi podróżuje wokół. Więc dobrze byłoby tu od razu pójść, póki nie przyjdą następni. Dobra. Otwieramy to. No i otworzone. Chyba zaczniemy najpierw od tej wieży, zbadamy ją. Pójdziemy do głównego budynku. A, nie wygląda to najciekawiej. Ale nieźle się urządzili, naprawdę nieźle się urządzili. No to ruszamy dalej. Sprawdzimy. Spróbujemy wejść pod sneak. Czy nam się go uda ogłuszyć? Próbujemy.
It was at this moment that he knew.
Nie.
Mission failed. We'll get them next time.
Ach, niestety nie udało nam się go ogłuszyć. A na razie walczymy z tej krótszej broni, ze względu na to, że ona w budynkach nie ma jakiejś kary specjalnej do walki. O, tu następny jest. Dobra. Podleczmy się tą chwilę.
O, widzę, że na grubym w cieście wleciało. Tullus nie, ba-, nie lubi, jak przeszkadza jemu drużynie się w pracach jakichkolwiek. Nie sądzę, żeby tu było coś więcej do znalezienia. Mamy o tyle szczęście, że jeszcze nikogo tu nie znaleźliśmy więcej. Baza wygląda opustoszała. Musieli pójść w teren. Mamy okazję teraz bardziej zinwigilować ją. I może uda nam się coś tutaj ciekawego zdziałać. O nie, przeciwnicy. Tutaj sneak nam raczej już nie pomoże. Tak, po trzynaście, po trzydzieści jeden procent. Trudno. Walka. Dobra, udało nam się ich pokonać. Teraz szybkie przeszukanie, co tutaj jest. Nie znalazłem tu nic ciekawego. Co prawda. A zaraz wkroczymy w dalszą dróżkę tutaj. Zobaczymy, co będzie. Ogólnie pokazuje nam, że jest szesnaście tutaj zamieszkałych ludzi w środku. Spróbuję wejść na sneak. Stealth mamy zero, nie? Nie ćwiczyliśmy zbytnio na stealth. No i dobra, znaleźli się. A możemy obejrzeć, co tu ciekawego mają. E, mają tutaj zbrojki do robienia. I mają tutaj jakąś załogę. Heh, pędzą nawet grog. Nie szkodzi. Nie wiedzą, że tu jesteśmy. Bardzo dobrze. Uuu, troszkę nas zobaczyli. Ale nie szkodzi. Jeszcze nas nie zobaczyli. Przeszukamy, co tu ciekawego mają. Pewnie nic. Faktycznie nic nie mają. Nie zdążyli nagrabić jeszcze. Pytanie tylko, czy ja jestem w stanie podejść i ich ogłuszyć. Tak średnio bym powiedział. Martwi mnie to, że nie ma ich tutaj tak dużo, jak powinno być, skoro oni takimi chmarami po całym świecie latają. Ale spróbujemy.
Dobra, jeden się udało, a reszta mnie widzi. Dobrze, to zaczynamy walkę. Raczej chyba są bardziej zainteresowani tym, że alkohol ma być, niż walką. Znaczy jacyś rekruci. Gdzie ty biegniesz, Tullus? Tutaj jakiegoś... Znaczy jakąś. No i brawo, Tullus, wytłukłeś. Chodzisz tam na górę. Sprawdzisz mi tutaj zaraz, co jest. Jak już tak zacząłeś tłuc, to tłucz. Tylko coś... Skubaniec wlazł z tekstury. Jezu, jaki on wytrzymały. Dobra, sieknijmy go. Czy ktoś tutaj z nich jest coś wart? O, zemdlał. Od obrażeń. Szczerze mówiąc, tutaj nic nie ma. Ten kat chyba przesadził. Tutaj nikogo nie ma praktycznie. Wytłukliśmy ile mogliśmy. Dobra, bazę udało nam się zbadać. Nie widzę tutaj ich przeciwnika, szefa, raczej stawili jakieś małe wojska. Na razie zrobimy sobie tu krótki odpoczynek. Pomyślimy, co dalej, dalej robić. Widzimy się w następnym odcinku. Hej!